Cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał, razem Wyguś BARAKUDA Official Video. Mam widzowie 17 w momencie nagrywania, chyba o 15 podał to na YouTube, ja nagrałem dzisiaj już, kurde, 6 odcinków, bo 7, więc generalnie będziecie mieli co jeść ten weekend, będzie co oglądać. Dużo rzeczy, jeszcze dzisiaj pewnie coś padnie. Myślę, że to w ogóle dzisiaj wrzucę, to, że dzisiaj będzie w ogóle w piątek, wraz właśnie z innymi premierami. Zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Do góry dzieciak, ostatni singiel Wygusia był tam chyba z parę tygodni temu. Miesiąc temu bym powiedział może? Miesiąc to jest taki temat, taki termin, który bym obstawiał, że ostatnim razem to było. I widziałem, że bardzo wam przypadło do gustu. Tak samo mi bardzo przypadł ten kawałek do gustu, według mnie był super fajny, wzniosły, emocjonalny, fajne były tam barsy i totalnie jak ten numer będzie w podobnej stylistyce stary, to równie mocno się podjaram. Zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Klasycznie zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jeszcze tego nie robicie. BARAKUDA tytuł. BARAKUDA brzmi jakiś kwiatek albo jakieś zwierzę w ogóle. Chyba jakieś zwierzę to jest BARAKUDA, jakiś rekin, nie wiem, tak też dokładnie. No i co, wjeżdżamy w to, Wyguś widzę, zapowiada, nie wiem, czy zapowiada płytę, czy coś, czy robi single. Chyba nie ma zapowiedzi płyty żadnej, ale widzę, że robi muzykę, więc zobaczymy sobie, jak to wszystko brzmi. Też bardzo dużo osób mi pisało, że chcecie to na kanale, więc po prostu wjeżdżam w to, co chcieliście. Dzisiaj praktycznie wszystko zrealizowałem z propozycji waszych, co chcieliście, więc let's go. Wyguś BARAKUDA, we in, bro. Okej. Brazylia vibes, ale dupeczka.
A ty kręć tym, trzęś tym, jak? Nie wiem, nie słyszę mną, widzę.
Znaczy to nie będzie raczej taki, <laughs> czy stylistycznie raczej nie będzie to podobny kawałek do Głowa do góry, czyli to będzie bardziej club vibes. Słuchałem dzisiaj tego, Maciek i ubrania sprawdzałem na kanale, to kurde, on też miał taki właśnie klimat, wiesz, o co chodzi, brazylijski.
A ty kręć tym, trzęś tym, jak? Nie wiem, nie słyszę mną, widzę gwiazdy na niebie. Ty wykonuj polecenia, ale nie miej mnie za ojca. Nie wiem, skąd to umiesz, ale rób już tak do końca. Myślałem, że to wieczność.
Ty wykonuj, co? Ty wykonuj polecenie, ale nie miej mnie za ojca? Właśnie to jest El Riz, to jest El Riz, kurde. Generalnie powinna cię mieć za ojca, wiesz, o co chodzi? Laski z Daddy Issues to swoją The Neighborhood Broski. That's what's up.
A ty kręć tym, trzęś tym, jak? Nie wiem, nie słyszę mną, widzę gwiazdy na niebie. Ty wykonuj polecenia, ale nie miej mnie za ojca. Nie wiem, skąd to umiesz, ale rób już tak do końca. Myślałem, że to wieczność, a to była tylko chwila. Z drużyną
Co, Klubowa TV taka lowkey, wiesz, o co chodzi? Na razie. Klubowa TV, no nie wiem, czy do radia z takimi dupeczkami, wydaje mi się, że chyba nie aż tak, ale bardziej taki numer typu właśnie trzęść tą dupą, otwieraj moshpit i kręćmy imprezą, wiesz, o co chodzi? No na razie raczej nie kawałek z moich ulubionych gatunkowo, nie?
ojca. Nie wiem, skąd to umiesz, ale rób już tak do końca. Myślałem, że to wieczność, a to była tylko chwila. Z drużyną kibicuję ci, zaczyna się festiwal. U, A, nawijaj jak makaron. Dzisiaj wrócisz do domu rano. Ja ci postawiłem drink, zostawiłaś na nim szminkę. Widzę, jak tym kiwasz, a nigdy nie gra.
Ale szczerze, jego jakby motion, jego aparycja, jego styl bycia, jego głos taki kurwa, wiesz, o co chodzi, taki niepewny. Nie wiem, czy dobrze to rozkminiam, ale ja zawsze go tak kojarzę z takim, że ma taki Nie powiedziałbym insecure głos, ale taki zabawny, zapadający w taki niepewność, wiesz, o co chodzi? Jak taki kurwa kujon vibe, wiesz, o co chodzi? Ma taki kujoński głos czasami, nie? To nawet to pasuje, kurwa, to wygląda jak taki ziomek, który podpiera ścianę i nagle otwiera się koło i on wchodzi na środek parkietu i zaczyna kurwa twerkować, wiesz, o co chodzi? Tak to czuję so far.
Wrócisz do domu rano. Ja ci postawiłem drink, zostawiłaś na nim szminkę. Widzę, jak tym kiwasz, a nigdy nie grałaś w piłkę. Mój brat silniejszy jak pies, zaraz przyniosę mu śliniak. Najpierw dla nas szybko kręć, potem wolno tak jak ślimak. Wijesz się jak barakuda.
Okej.
Szary dres, ty masz czarny durak.
No, ten moment mi się nie podoba, wow, ej, to był taki zjazd w dół, dopaminowy i taki kurwa, no ja powiem, domniemam, że zaraz jest refren, że to jest taki build up a la bridge, bym powiedział, nie? Albo build up a bridge przed wszystkim, ale stary, ten moment, I don't like it, bro. I'm sorry, not sorry, jakby no hard feelings dla Wygusia, ale ten moment mi się w pizdę nie podoba.
Jak ślimak. Wijesz się jak barakuda. Szary dres, ty masz czarny durak. Nie śpiesz się, bo mam czas akurat. Najpierw dół, a potem góra. Wijesz się jak barakuda.
I don't like the hook, bro. I'm sorry. Nie podoba mi się ten refren w ogóle, jakby totalnie, jakby już, jakby odchodząc od faktu gatunkowego całego tego kawałku, wiesz, o co chodzi, odchodząc stricte od gatunku, stary, I don't like it, bro. I don't like it. To nie, to może będzie większy hit, będzie miał więcej wyświetleń, ale at the other hand, stary, w drugiej ręce, kurwa, no my shit, bro, sorry.
Szary dres, ty masz czarny durak. Nie śpiesz się, bo mam czas akurat. Najpierw dół, a potem góra. Barakuda, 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 barakuda.
Dobra, i ten moment jest fajny, Barakuda, dobra, to będzie catchy jak skurwysyn.
Potem góra. Barakuda, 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 barakuda,
Dobra, ten moment jest fajny, ten moment mi się podoba, rucham się z tym momentem.
barakuda, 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 barakuda. Hey girl, you so spicy, ja czuję się jak Beckham. W nocy tańczę z tobą rano.
Girl, you so spicy, czuję się jak Beckham, wiecie, o co chodzi w tym wersie? Ja ogarłem od razu. Victoria Beckham, nie wiem, jak miała przed nim, przed Beckham, jak się nazywała, Victoria jakaś tam, Stanford, czy kurwa inna Koroniewska, czy jakaś inna Nowak. Była w zespole Spice Girls, takie fajne dupeczki, one robiły muzykę kiedyś w tamtych latach 90. chyba, albo 80., albo early 2000, nie pamiętam. Czuję się spicy jak Beckham, wiesz, o co chodzi, bo miał dupę ze Spice Girls, o to chodzi w tym wersie, jak ktoś nie kmini. Nie ma za co, nie jestem geniuszem.
Barakuda, barakuda, barakuda. Hey girl, you so spicy, ja czuję się jak Beckham. W nocy tańczę z tobą rano, tego nie pamiętam. Nie wstydź się, dziewczyno, tego, że jesteś przepiękna. Korzystasz z tego, co masz, mała, przecież to nie red flag. Twój były na to patrzy.
No kurwa nie wiem, to stary, ja nie lubię klubówek, a to jest raczej klubowa piosenka, to jakby pierwsza rzecz, ale overall, jedyny moment, co mi się podoba, to Barakuda, Barakuda, to jest fajne, to jest generalnie catchy, melodia fajne, ale całościowo ten numer mnie nie podjeżdża, no będę szczery, nie, widzowie? I'm keeping it honest, broski. I'm keeping it honest, I'm keeping it honest. Keepuję to, stary, realnie, że raczej nie będzie to numer, który sobie odpalę i będę go słuchał. Tym bardziej po tym, że jestem zdrażony do klubu, moja dziewczyna mnie zdradziła w klubie kiedyś, a druga sprawa, jak byłem w klubie, nigdy nie byłem w klubie, nie na koncercie, wiesz, o co chodzi, więc jak ja bym poszedł do klubu, to bym podpierał ścianę, bo szukał wyjścia, żeby wypierdolić stamtąd jak najszybciej, więc I don't like it, bro. Totalnie nie mój shit.
Wstydź się, dziewczyno, tego, że jesteś przepiękna. Korzystasz z tego, co masz, mała, przecież to nie red flag. Twój były na to patrzy, dla mnie to zwykły zgredek. My siedzimy na loży, on ubiera się jak menel. Krótka piłka aport, ty masz
Jak Zgredek on się ubiera jak Menel? Dobra, ale ubieranie jak Menel to jest swag, tylko trzeba umieć wyważyć proporcje. Type shit.
zgredek. My siedzimy na loży, on ubiera się jak menel. Krótka piłka aport, ty masz nowe pazy, ja zielony inhalator. Wiesz się jak
Zielony inhalator, what the hell?
barakuda. Szary dres, ty masz czarny durak.
What the hell?
Nie śpiesz się, bo mam czas
Ale nie no, ten bridge mi się najbardziej nie podoba. Ten bridge jest taki slow plus reverb, taki spowolniony, w chuj mi nie siedzi ten bridge, ale refren jest spoko.
akurat. Najpierw dół, a potem góra. Wiesz się jak barakuda.
Ja nie lubię takich kawałków, no nie, no nie, to totalnie mój lot, nie?
Szary dres, ty masz czarny durak. Nie śpiesz się, bo mam czas akurat. Najpierw dół, a potem góra. Barakuda, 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 barakuda.
Ale BARAKUDA moment idzie crazy, podoba mi się.
Barakuda, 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 barakuda.
Ale ją klepnął w giata, ja pierdolę W.
Barakuda, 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 barakuda.
Mi by nie wytrzymały majtki na takim klipie. No DD. A te teledysk, tam przebitki jak u Kubana kiedyś był taki numer Kubana, takie kolorowe przebitki były tam, że jakby on stoi i jest jakby czarny on. No może klub, może radio, nie wiem, jaki był generalnie target i zamysł. Wiesz, wykonanie może nie jest złe, ale jakby stricte typ kawałka, gatunek stary i jakby całe połączenie tego wszystkiego, to kurwa, no nie jest nigdy, nie będzie to nigdy coś, co skradnie moje serce, jakby I'm keeping it honest, broski. Może to będzie miało więcej wyświetleń, może to będzie większy kawałek niż Głowa do góry dzieciak, ale Głowa do góry dzieciak w mojej opinii totalnie clearuje ten kawałek i po prostu, no mi to nie podjechało, wiesz o co chodzi, mógłbym się pobujać itp. Itd., wiesz o co chodzi, jakby w klubie leciało, to wiesz, BARAKUDA, BARAKUDA, bym się pobujał, kurwa, generalnie, ale tak wiesz, overallowo to raczej nie będę wracał do tego kawałka, będąc szczerym. Wiem, ja wiem, że komuś się może podobać takie klubowe brzmienie, klubowy beat i w ogóle, ale ja totalnie skłaniam się do wydania Wygusia właśnie w perspektywie numerów nostalgiczno-refleksyjno-emocjonalnych z przekazem. Totalnie bardziej mi się podobał, na tym Nems type sheetie bardziej mi podjechał ten kawałek. Ten kawałek jest taki, o, no po prostu w sensie totalnie nie jestem targetem, wiecie. Pierwsza rzecz, niechęć do chodzenia do klubów, niechęć stary do imprezowania, a druga sprawa, niechęć do stricte takiego gatunku muzycznego, bo nigdy jakby nie słucham takiej muzyki w wolnym czasie i raczej nigdy po taką muzykę bym nie sięgnął. No hard feelings oczywiście do Wygusia, cieszy fajnie, że sobie eksperymentuje i robi swoje rzeczy, tu sobie coś kminie, tu jeden gatunek, tu drugi, ale jeżeli ja bym miał być zwolennikiem jego numerów i jego stylistyki numerów, to totalnie skierowałbym się do numeru, który został wydany jako pierwszy, który był ostatni, to raczej do twerkowania do dziewczyn. No ja się boję dziewczyn generalnie, nigdy nie dotknąłem kobiety, jeby mi z mordy, więc raczej ciężko mi będzie w jakiś sposób skorelować z treścią przedstawioną w tym kawałku.
Tyle, widzowie, wydaje mi się, że wyczerpałem temat generalnie wystarczająco. Zostawcie wasz feedback, dajcie znaka, co myślicie o kawałku, dajcie znaka, co myślicie o reakcji, zostawcie wasz feedback w komentarzu. Wielkie pozdro i życzę wam lovely day, lovely night, kiedykolwiek to widzicie na kanale, bo nie wiem generalnie, jak to wszystko rozłożę, ale pewnie będzie to na kanale jakoś na czasie. Wielkie pozdro i życzę wam miłego dzionka. God day.